Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu.
Witamy wszystkich serdecznie na wieczorze poetyckim podsumowującym obchody Roku Romantyzmu Polskiego.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to rok romantyzmu polskiego, ustanowiony w dwusetną rocznicę wydania Ballad i romansów Adama Mickiewicza. W uchwale sejmowej czytamy: zrodziła się epoka, w której tworzyli genialni artyści, myśliciele i działacze polityczni, którzy w sytuacji narodowej niewoli stworzyli kraj duchowej wolności, rozwinęli programy niepodległościowe, a zarazem wynieśli polską literaturę, muzykę i malarstwo do rangi czołowych osiągnięć kultury europejskiej.
Sejm przypomniał najwybitniejszych twórców epoki romantyzmu: Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego, Zygmunta Krasińskiego, Cypriana Norwida w dziedzinie literatury,
Fryderyka Chopina i Stanisława Moniuszkę w muzyce.
Piotra Michałowskiego i Jana Matejkę w, w malarstwie.
Okazją do dzisiejszego spotkania jest rocznica urodzin poety, który epokę romantyzmu kształtował. To oczywiście Adam Mickiewicz, urodzony dwudziestego czwartego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Urodziny wieszcza to doskonała okazja, aby przypomnieć sobie najważniejsze dzieła, okoliczności ich powstania, a także przyjrzeć się różnym interpretacjom jego utworów.
Zapraszamy na krótką podróż w czasie.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą uniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progów iść za wrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych.
Monsieur Mickiewicz!
Co się stało?
Telegram z Polski.
Z Polski? Dawaj szybko! Powstanie upadło, Warszawa zdobyta, Wilno zdobyte, Nowogródek zdobyty. Przyszedłem na świat w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Zaosiu pod Nowogródkiem na Litwie. Mama nauczyła mnie na pamięć kilku bajek Krasickiego. Utkwiły mi one głęboko w pamięci. Wiele lat później sam napisałem szereg bajek. Była wśród nich i ta, Przyjaciele.
Żył Mieszek kum Leszka i kum Mieszka Leszek, z tych co to.
Gdzie ty, tam ja. Co moje, to twoje.
Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem, tacy przyjaciele, jakich i w ten czas licono niewiele. Rzekłbyś, dwój duch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni raz w cieniu dąbrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy, do kukań zozul i krakań gawronich, alić ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dąb, nóż po pniu skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce.
Umie!
Ledwie Mieszkowi był czas zmrużyć oczy, zbladnąć, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało, maca, jak trup leży,
Wącha, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk i że już nieświeży. Więc mruknąwszy ze wzgardą, odwraca się w knieje, bo niedźwiedź Litwin miąs nieświeży chnieje. Dopiero śmieszek odżył.
Było z tobą krucho. Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad tobą sapał, jak gdyby miał coś powiadać na ucho?
Powiedział mi przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Pierwsza moja szkoła to ta w Nowogródku. Uczyłem się języka polskiego, łaciny, katechizmu, arytmetyki, geografii, kaligrafii oraz języków obcych, rosyjskiego, francuskiego i niemieckiego. W tej szkole zacząłem pisać wiersze. Były to próby poetyckie pisane na ocenę. Dziś, gdy je sobie przypomnę, wydają się takie śmieszne. Wszystkie starannie zniszczyłem. W tysiąc osiemset piętnastym roku pojechałem do Widnia. Poznałem tam grupę późniejszych przyjaciół. Zbieraliśmy się często, aby rozprawiać o litera- literaturze, poezji. Czytaliśmy także moje wiersze. Wtedy to napisałem jeden z najbardziej znanych utworów, Odę do młodości.
Młodości, dodaj mi skrzydła, niech nad martwym zlecę światem w rajską dziedzinę ułudy, kędy zapał tworzy cudy. Młodości, ty nad poziomy wylatuj, a okiem słońca ludzkości całe ogromy przeniknij z końca do końca. Razem, młodzi przyjaciele, w szczęściu wszystkiego są wszystkich cele. Jednością silni, rozumni szałem, razem, młodzi przyjaciele. I ten szczęśliwy to padł wśród zawodu, jeżeli poległym ciałem dał innym szczebel do sławy grodu. Razem, młodzi przyjaciele, choć droga stroma i śliska, gwałt i słabość bronią wschodu. Gwałt niech się gwałtem odciska, a ze słabością łamać uczmy się za młodu.
Wiele bym dał, aby wrócić do tamtych lat i tamtych przyjaciół. Wierzyłem wtedy, że młodość może przemienić świat, wolność zwycięży. Wierzyłem jeszcze wtedy w miłość. Tam, w Tuchanowicach, poznałem miłość mojego życia, Marylę Wereszczakównę. Była to miłość nieszczęśliwa.
Zapomnij o mnie, mój przyjacielu, jeśli trzeba tego dla twego szczęścia i spokojności. Gdybyś tylko mej miłości potrzebował do szczęścia, byłbyś aż nadto szczęśliwy.
Ale nie. Zamiast przyczynić się jakoś do twego szczęścia, jestem jedynym powodem wszystkich twoich nieszczęść. Bądź rozsądny, przyjacielu, i nie zaniedbuj swych talentów. Zapomnij o tej miłości, która jest twym nieszczęściem. Jeżeli dla twego spokoju trzeba, byś mnie więcej nie widział, zgadzam się i na to. Bądź wielki, przyjacielu.
Kochana Mario, ja ciebie szanuję i ubóstwiam, jak niebiankę.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak tu zajdę progi i wchodząc w sobie zadaję pytanie, co mnie tu wiodło, przyjaźń czy kochanie? Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci i znowu sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Dla twego zdrowia życie by nie skąpił, po twą spokojność do piekieł bym wstąpił. Choć śmiałej żądzy nie ma w sercu mojem, bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
Moja miłość do Maryli okazała się nieszczęśliwą. Rodzice wybrali dla swej córki innego męża, hrabiego Puttkamera. Mnie pozostał jedynie smutek za utraconą miłością i wiersz do M.
Precz z moich oczu! Posłucham od razu. Precz z mego serca! I serce posłucha. Precz z mej pamięci! Nie, tego rozkazu moja i twoja pamięć nie posłucha. Na każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się z tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił. Czy książkę weźmiesz, gdzie smutnym wyrokiem stargane ujrzysz kochanków nadzieję, złożywszy książkę, pomyślisz sobie, ach, to nasze dzieje. Tak na każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się z tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił.
W czerwcu tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku w Wilnie ukazał się, się drukiem mój pierwszy tom poezji, Ballady i romanse. Później znawcy literatury nazwą go pierwszym zbiorem poezji romantycznej w Polsce. Tomik zawierał między innymi takie utwory jak Pani Twardowska, Świteź, Powrót taty, Lilie, Świtezianka.
Wieszczu, nasz drogi wieszczu, chcielibyśmy panu coś zaproponować.
Słucham.
Yy, chcielibyśmy przedstawić współczesną wersję pańskiej ballady Świtezianka. Posłucha pan?
Zaiste, z samej ciekawości nie odmówię.
Cóż to za chłopiec piękny i młody, kim jest ta obok dziewczyna? Stoi od rana, modnie ubrana i patrzy w stronę ślicznego pana. Stoją przy disco, wymieniają spojrzenia. To chyba jest miłość od pierwszego wejrzenia. Każdej nocy, o tej samej porze, pod tym to murem stoją na dworze. Młody jest uczniem w tutejszej szkole. Kim jest dziewczyna? Ja nie wiem.
Ja też nie.
Skąd przyszła? Gdzie wróci? Jej sportowa beemwica niejednemu w głowie zawróci. Ta prędkość, ten świst.
Ach, panienko, skąd przyjechałaś? Chyba z daleka, bo się zmachałaś.
Chłopcze, mój drogi, choćbyś sobie połamał nogi, i tak do mojego domu nie poznasz drogi.
O piękna nieznajoma, zawładnęłaś mym sercem. Jak odrzucisz mą miłość, to jak mi Bóg miły, zadźgam cię chyba widelcem.
To byłby wielki błąd, bo ja ciebie też kocham, mój chłopcze miłusi. Ale pamiętaj, niech cię zdrada nie kusi, bo zła klątwa nad tobą zawiśnie i czar naszej miłości pryśnie.
Mówiąc to dziewczę wsiadło na brykę i popędziło w miejsce ukryte. Młodzieniec sam został i tęskni. Co zrobi, co pocznie, ja nie wiem.
A ja wiem, pójdę do klubu disco, popatrzę i pomyślę.
Siedzi i myśli, lecz nagle.
O, cóż to za piękność mą stronę kroczy, cała odziana w ten dżins uroczy.
Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, co wolisz? Gwiazd tysiące, oczy niebieskie marzące, czy ciche słowa? Mogę się przysiąść do ciebie?
Nie wiem, nie mogę. Ślubowałem mojej wróżce, że się zdrady nie dopuszczę.
Oszaleję, gdy odejdziesz, zwiędnę, skonam lub zwariuję. Albo na złość tobie nic sobie nie zrobię.
Nie kuś mnie, nie kuś.
Po co żałujesz miłej zabawy? Nikt się nie dowie, nie ma obawy.
O piękna pani, mą duszę zawładnęłaś i moje serce w darze przyjęłaś.
Mam cię, kochany, zdradą wypchany, podstępem podparty i nic nie warty. Podrywaczu przeklęty, złamałeś obietnicę, czeka cię kara i to zaraz, a masz!
Chłopiec zdziwiony legł na podłodze. Dziewczyna się nad nim nie znęca. Poprawia pończoszkę na lewej nodze. Czy znajdzie nowego straceńca? Czy utwór nasz zachwycił pana, panie Mickiewiczu?
Zacny kawałek literatury. Czuję, że odmłodniałem, choć nie wszystkie słowa dobrze zrozumiałem. Pozwólcie, młodzi, że wrócę do swej opowieści.
Dziękujemy.
W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku Nowosilcow rozpoczął w Wilnie śledztwo przeciwko polskim szkolnym i uniwersyteckim organizacjom młodzieżowym. W takich organizacjach przecież i ja działałem. Ręka kata dotknęła i mnie. Z rozkazu zaborcy zostałem zesłany do Rosji.
Płynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi, omijam koralowe ostrowy burzanu.
Już mrok zapada, nigdzie drogi ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi, to błyszczy Dniestr, to weszła lampa Akermanu.
Stójmy, jak cicho, słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysa na trawie.
Kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy tak ucho natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy, nikt nie woła.
W maju tysiąc osiemset dwudziestego roku, po wielu staraniach, uzyskałem zgodę na opuszczenie Rosji. Wyjechałem do Niemiec, a potem do Włoch. Kiedy byłem w Rzymie, dotarła do mnie wiadomość o wybuchu powstania listopadowego.
Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi, prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypane iskrami bagnetów, jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona jak głaz bodący morze, reduta Ordona. Sześć tylko miała harmat, wciąż dymią i świecą. I nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą, nie tyle przyjdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy.
Bardzo tęsknię za ojczyzną. Piszę poemat Pan Tadeusz. Będzie to utwór, w którym opiszę obrazy ojczyste, które zapamiętałem. Zawsze wszystko, co dotyczy lat młodości, jest najpiękniejsze. Tak będzie i tu. Chcę zostawić na kartkach książki taki obraz mojego kraju, który wraz ze mną odejdzie w przeszłość.
Słońce ostatnich kresów nieba dochodziło, mniej silnie, ale szerzej niż we dnie świeciło, napełniając wierzchołki i gałęzie drzewa, całe rozwęże w jedno i jakoby zlewa. I bór czernił się na kształt ogromnego gmachu, słońce nad nim czerwone, jak pożar na dachu. Wtem zapadło do głębi, jeszcze przez konary błysnęło, jako świeca przez okiennic szpary, i zgasło.
O gdybym kiedy dożył tej pociechy, żeby te księgi zbłądziły pod strzechy, żeby wieśniaczki, kręcąc kołowrotki, gdy odśpiewają ulubione zwrotki, gdyby też wzięły na koniec do ręki
Te księgi proste, jego ich piosenki, a przy stoliku drzemiący pan włodarz, albo ekonom, lub nawet gospodarz, nie bronił czytać i sam słuchać raczył, i młodszym rzeczy trudniejsze tłumaczył, chwalił piękności, a błędom wybaczył.